Inkluzja to fikcja. Frazes, któremu ulegamy, bo to wygodne, modne i piękne. Bo chcemy być postrzegani jako ci postępowi i lepsi. Ale frazes nie niesie ze sobą prawdy, bo ona jest zupełnie inna. Kiedy otrzymujesz orzeczenie o niepełnosprawności albo kiedy się z nim rodzisz, automatycznie stajesz się obywatelem drugiej kategorii, bo bardzo trudno ci znaleźć pracę, a jeszcze trudniej ją utrzymać. Niby są rządowe programy pomagające pracę znaleźć. To słynne hasło niepełnosprawni, sprawni w pracy. Są też różnego typu fundacje. Nawet usługi transportu osób niepełnosprawnych, dostępne chyba w każdym mieście. No i co z tego? Kiedy, jeśli poruszasz się samodzielnie, jesteś za mało niepełnosprawny, żeby z tych usług skorzystać. Jesteś za mało niepełnosprawny, żeby skorzystać z usług fundacji, jeśli kiedykolwiek pracę miałeś. Wiecie co? Ja nie chcę żyć w świecie fikcji.